Noc z soboty na niedzielę w Mniszewie zamieniła się w prawdziwy koszmar. O godzinie trzeciej nad ranem mieszkańców obudziły syreny i blask płomieni. Hotel i restauracja przy głównej ulicy miejscowości stanęły w ogniu. Na miejsce natychmiast ruszyło stu trzydziestu strażaków z trzydziestu jednostek. Ogień rozprzestrzeniał się błyskawicznie, obejmując cały dach budynku. Ewakuowano cztery osoby, tylko dzięki temu nie doszło do tragedii na większą skalę. Strażacy walczyli przez ponad dziesięć godzin, w ekstremalnych warunkach, próbując uratować choć część mienia. Całkowicie spłonęła altana, a budynek został poważnie uszkodzony. Wstępne ustalenia wskazują, że przyczyną mogło być zaprószenie ognia na poddaszu, ale śledztwo wciąż trwa. Mieszkańcy Mniszewa są w szoku. To miała być spokojna noc, zamiast tego przyszło przerażenie, chaos i płacz. Władze lokalne zapowiedziały pomoc dla poszkodowanych, a strażacy, którzy walczyli z żywiołem, zostali okrzyknięci bohaterami. To przypomnienie, jak kruche jest bezpieczeństwo. Jedna iskra i spokojny poranek zamienia się w tragedię.